Hmm? Hmm? Dobra, nikogo nie ma, złażę.
Znowu ten Jedi.
Witaj, Sithu.
Witaj, Obi-Wanie. O, nie tak prędko, chłopcze.
Ha!
O nie, mój miecz! W nogi!
Stój!
Ho, ho, ho. Żegnaj, frajerze.
Nie! Hmm? Mam plan. Szybko, idę, szkoda czasu. O, zapomniałem kasku. Hehe, teraz mnie nie pozna. Będę mógł się zemścić.